Cagatay wyznaje Yıldız, że bardzo ją kocha i prosi, aby zaczęła wszystko od nowa. Zobaczcie, co będzie się działo w 392. Odcinek serialu Zakazany owoc będzie można obejrzeć w czwartek, 25 stycznia 2024 roku. Zostanie on wyemitowany na stacji TVP2 o godzinie 17:15. W 391 odcinek serialu Zakazany owoc plan Yıldız działa i Kumru wraca do domu swojego ojca. Handan jest wściekły, gdy się o tym dowiaduje. W skrócie, co dzieje się w 392 odcinek serialu Zakazany owoc. Dogan wysyła Handan bilet lotniczy, aby opuścił i nie nękał swojej córki Yıldız. Ender zdaje sobie sprawę, że Handan knuje coś niedobrego. Handan wzięła wiele pożyczek, żebym wyglądała na dobrze ubezpieczoną, a pieniądze przepadły, a jeśli ona ich nie spłaci, pójdę do więzienia. Handan postanawia pozbyć się Dogana, aby móc pogodzić się z Kumru i zdobyć jej spadek, co rozwiąże wszystkie jej problemy finansowe. Cagatay wyznaje Yıldız, że bardzo ją kocha i prosi, aby zaczęła wszystko od nowa. Handan i Ender ponownie planują rozdzielić Dogana i Yıldız. Akcja przeskakuje na następny dzień. Yıldız rozmawia z matką i mówi, że Handan nadal jest uważany za męża Dogana. Dogan, dlaczego nie kupiłeś też łodzi? Co ja z nią zrobię, mamo? Będziesz przechowywać marynatę? Kupił dla Handana dwie łodzie, ale dla ciebie tylko jeden naszyjnik. Dogan nie powiedział jej wczoraj ani słowa. Asuman się złości. Pyta ją, kiedy wyjeżdża? W końcu jest matką jego córki. Yıldız, o ile okażesz zrozumienie, ta zawsze spadnie ci na głowę, więc musisz delikatnie przycisnąć Dogan do niej. Mamo, co masz na myśli mówiąc, że powinnam być jak typowa nowa kobieta? Tak, dobrze mamo, pomyślę o tym. Chodź, synu, idziemy.
Gdzie pójdziesz? W szkole, a Cagatay grał w piłkę z innymi ojcami. Uwielbia przyciągać całą uwagę, aby wszyscy go obserwowali, tak jak Kumru. Byli sobie przeznaczeni. Asuman odpowiada, że zadzwoni do swojej przyjaciółki Emel, aby się z nią spotkała. Akcja przenosi się do biura Dogana, który próbuje skontaktować się z Handan, ale ona nie odbiera telefonu. Jest zmuszony wysłać swoich ludzi, aby zablokowali drogę jej samochodowi, a Handan jest zmuszony porozmawiać z Dogan. Nie słyszysz swojego telefonu? Jesteś chory, jesteś chory. Jak śmiecie się tak zachowywać? Musisz odebrać, kiedy do ciebie zadzwonię. Zrobisz, co mówię, bądź przeklęty. Co chcesz? Dogan ze złością mówi, że od tej chwili nie może przychodzić do jego domu bez zaproszenia, nie zbliżać się do jego córki i nie przeszkadzać żonie i dodaje, Handan, weź bilet, który ci wysyłam i natychmiast wyjdź. W przeciwnym razie nie odpowiadam za konsekwencje. Akcja przenosi się na Ender i Kanera. Kaner jest zła na swoją siostrę za to, że powiedziała asystentce projektanta psów, że jej pies ma na imię Kaner. W tym momencie sam projektant dzwoni do Ender. Pyta ją, czy może pokazać swojemu psu Kaner, że nie może się doczekać, aby go zobaczyć. Ender odpowiada, że właśnie zabrali go na spacer. Czym mogę ci służyć, Rafat, Handan cię polecił? Handan, tak, twój przyjaciel Handan. Nie, ona nie jest moją przyjaciółką. Och, powiedziała mi coś jeszcze. Powiedziała tak, bo jest kłamcą. Ender pyta go, czy ona też go okłamała, a projektant odpowiada jej, że Handan jest bardzo niebezpieczny, ponieważ bardzo go skrzywdził i radzi jej, aby trzymała się od niej z daleka. Ender mówi mu, że jest w szoku i pyta, co się stało, jak to, co? Kiedy pieniądze zaczęły się kończyć, próbował mnie dźgnąć w plecy.
Dlaczego zaczynam z nią interesy? Dlatego się zastanawiam? O nie, nie rób z nią interesów. Wie, jak wyglądać drogo, ale nie jest spłukana. Wszystko to tylko wystrój. Jej mąż zbankrutował, a potem zmarł, a Handan został bez środków do życia. Jednocześnie Handan jest wściekła, że Dogan wysłał jej bilet i chce wyjechać z Turcji. Przychodzi jej asystentka i mówi, że nie zapłacili raty kredytu i czynszu za dom. Handan odpowiada, że wraz ze wszystkim innym zapomniała o tym. Moja córka wróciła do Dogana, co skomplikowało sytuację, a na dodatek Dogan chce mnie odesłać. Ach, wziąłem tyle pożyczek, żeby wyglądać na dobrze zabezpieczone, a pieniądze rozpłynęły się, a jeśli ich nie spłacę, pójdę do więzienia. Kumri musi mi uwierzyć. Jeśli pozbędziemy się osoby, która sprawia nam problemy, pozbędziemy się problemu. Jak, proszę pani, dopóki Dogan będzie w pobliżu, nie będę w stanie dotrzeć do Kumri? Ale jeśli coś stanie się Dogan, zbliżę się do Kumri, aby ją pocieszyć, a dziedzictwo Kumri wystarczy dla wszystkich. Co się z nim stanie? A może by tak go na przykład wysłać daleko? I już go nie zobaczymy. Wyszedłbyś? Mówię o śmierci, kochanie, po zwycięstwie Cagatay zostaje w szatni. Yıldız i Halit mogą do niego pójść. Cagatay, co się dzieje? Wszyscy ojcowie wyszli? Czy zwycięstwo cię upiło? Jestem pochłonięty, co jest nie tak? Cagatay bierze Halit Ken w ramiona i wyznaje Yıldız, że lubi, gdy są rodziną, a dziś uświadomił sobie to jeszcze lepiej, ponieważ ona i Halit Ken są jego rodziną. Cagatay prosi Yıldız, aby zapomniał o wszystkim i zaczął od nowa. Yıldız jest zaskoczona wyznaniem byłego męża. Cagatay bierze Yıldız za rękę i mówi, że wie, że go kocha, i prosi ją, aby wybaczyła mu, że tak późno zdał sobie sprawę, jak bardzo ją kocha, i prosi ją, aby pozwoliła mu ponownie zbudować rodzinę. Akcja przenosi się do Cagatay, Yıldız i Halit Ken są w samochodzie Cagatay, nie powiesz czegoś?
Nie, Cagatay, zabierz nas do domu. Otworzyłem przed tobą serce, a ty nawet mi nie odpowiedziałeś. Chcę być z tobą. Trochę za późno, Cagatay. Jeśli chciałeś z nami być, nie powinieneś zdradzać mnie z Kumru, a poza tym jesteś zaręczony z Enderem. Jak mam ci znowu zaufać, myślałeś o tym? Z czasem mi zaufasz. To nigdy więcej się nie stanie. Yıldız ponownie przypomina mu, że ona jest mężatką, a on zaręczony. Cagatay odpowiada, że jej małżeństwo to tylko na papierze, a ona doskonale wie, że jego zaręczyny są takie same i dodaje. Zapomnijmy o wszystkim. Weźmy naszego syna i idźmy. Yıldız mówi mu, żeby przestał wypisywać te bzdury i nie zawracał jej więcej głowy, bo ona mu nie ufa i nie chce z nim być. Yıldız, kocham cię, a ty kochasz mnie. Co powinniśmy zrobić? Możesz mnie kochać, ale ja nie kocham ciebie. Kochasz Dogana? Co on ma wspólnego? Mogę żyć nie kochając kogoś, nie jestem taki jak ty. Chodźmy do domu. Ender mówi Kaner, że najważniejsze jest to, że odkryli grę Handana, ale nie powiedzą jej od razu tego, co wiedzą, będą ją jeszcze trochę nękać dla zabawy. Yıldız dzwoni do Emira i mówi mu, że Cagatay chce, żeby do niego wróciła i zaproponował ucieczkę, ale ona mu się opierała. Emir twierdzi, że postąpiła słusznie. Yıldız martwi się, że Cagatay nic nie powie Ender i pobiegnie powiedzieć Dogan, że ona i Cagatay są na niego skazani. Emir radzi jej, aby zachowała obojętność i pozwoliła Cagatay robić, co mu się podoba. W tym samym czasie Cagatay i Dogan spotykają się na korytarzu firmy. Dogan pyta go, dlaczego nie był rano na spotkaniu, a on odpowiada, pytając, czy Yıldız powiedział mu, że tego ranka w szkole Halit Ken odbyło się wydarzenie. Dogan odpowiada, że Yıldız mu powiedział, ale zapomniał. Cagatay mówi mu, mam nadzieję, że to nie problem, bo mają syna z Yıldizem i dlatego często się widują, a teraz, gdy Yıldız już się do tego przyzwyczaił, przyszła na niego kolej.
Dogan mówi mu, że pozwolił na to tylko dlatego, że było to małe dziecko. Wchodząc do swojego biura, Dogan od razu dzwoni do Yıldız i pyta, czy coś się stało, ponieważ nie widzieli się rano. Yıldız zdaje sobie sprawę, że Dogan ją sprawdza i mówi mu, że była z Cagatajem rano w przedszkolu, ponieważ oboje rodzice musieli być obecni. Po zakończeniu rozmowy zastanawia się, czy Cagatay nie powiedział czegoś głupiego przy Doganie. Ender spotyka się z Handan i pyta ją, co planuje zrobić, aby rozdzielić Dogana i Yıldız. Handan zapewnia ją, że Yıldız i Dogan wkrótce zostaną rozdzieleni. Ender pyta ją, jak to będzie, a Handan odpowiada jej, że w oczach Yıldız muszą przedstawić Dogana jako skąpca. Handan i Ender spotykają Yıldız, który wraca z targu. Handan ostrzega ją, aby uważała, ile wydaje, ponieważ Dogan nie jest już tym, kim był kiedyś.